Do stajenki lichej, do Maryi cichej, w Betlejem, w Betlejem.
11 grudnia w Centrum Kultury w Choroszczy odbył się koncert charytatywny ROZŚPIEWANA PACZKA. Biletem wstępu na to wydarzenie były produkty z długim okresem ważności. Mieszkańcy Choroszczy i okolic nie zawiedli. Organizatorom udało się zebrać ponad 300 kg pożywienia, które w miniony poniedziałek, 21 grudnia, trafiło do najbardziej potrzebujących. Wręczającymi byli, jak przystało na okres przedświąteczny, Święty Mikołaj oraz dwie śnieżynki. W rzeczywistości pracownicy Urzędu Miejskiego w Choroszczy, którzy byli współorganizatorami tego przedsięwzięcia.
Tak, finalizujemy dzisiaj akcję ROZŚPIEWANA PACZKA. 11 grudnia mieliśmy tutaj w GOK-u koncert charytatywny, gdzie zebraliśmy ogrom produktów dzięki hojności właśnie ludziom, mieszkańcom gminy Choroszcz. Zebraliśmy około 1100 produktów, to jest około 300 kilo tego wszystkiego. Rozparcelowaliśmy to na paczki i dzisiaj właśnie dostarczaliśmy mieszkańcom naszej gminy, więc z tego miejsca chciałabym Państwu serdecznie podziękować.
Ponad 300 kg na taką miejscowość to jest dużo, bardzo dużo, czy niewyobrażalna liczba?
No, myślę, że to jest bardzo dużo. Nie spodziewaliśmy się takiego odzewu. To jest taka pierwsza akcja. Pierwszy raz organizujemy tego typu wydarzenie i naprawdę warto było, bo rozwieźliśmy już do około 20 miejsc i zobaczyć właśnie uśmiech na twarzach wielu, wielu osób, to takie bezcenne, bezcenne uczucie i to dzięki Państwu, także dziękujemy. Wiele wzruszeń, wiele uśmiechów, także warto było na pewno.
Była to pierwsza tego typu akcja w Choroszczy i, jak zapewnił burmistrz Robert Wardziński, z pewnością nie ostatnia. Choroszczanie udowodnili, że mają wielkie serca, a los drugiego człowieka nie jest im obojętny.